Cześć!
Hej!
Po wielu perturbacjach jesteśmy na kempingu w Bled.
Udało się.
Udało się.
Cześć! Camping Bled to kemping, który znajduje się nad jeziorem o tej samej nazwie. Zapraszamy Was do obejrzenia poprzedniego filmu, na którym przedstawiliśmy to fantastyczne miejsce. Ale wracając do kempingu, zazwyczaj nocujemy na dziko, ale w Słowenii jest to zabronione, a poza tym byliśmy po kilku dniach intensywnej podróży. Nocleg był nam po prostu bardzo potrzebny. Miejsce bardzo nam się spodobało. Jest to duży kemping, można powiedzieć wielopoziomowy. Na początku znajdują się parcele dla kamperów oraz przyczep. Na samym końcu kempingu znajduje się teren dla namiotów, też z dostępem do prądu. Na kempingu czujemy się, jakbyśmy byli w wąwozie, bo po jednej i po drugiej stronie są góry. Co jakiś czas na kempingu znajdują się budynki y, sanitarne i przy pełnym obłożeniu, tak jak byliśmy, nie można było w ogóle tego odczuć. Na kempingu można też wykupić opcje z posiłkami, które serwowane są w budynku przy samej plaży. Codziennie rano pojawia się wózeczek, z którego pani sprzedaje świeże pieczywo. Możemy z czystym sumieniem polecić to miejsce. Pozdrawiamy Was i zapraszamy do subskrypcji kanału oraz na film, który pojawi się w przyszłym tygodniu z Lublany, czyli stolicy Słowenii. Pozdrawiamy, Ogórkowa przygoda. Hej!
Jesteśmy w Bled nad jeziorem na, na kempingu i co? Nie było nawet jednego wolnego miejsca, ale dla Łukasia nie ma rzeczy niemożliwych. Wyprosiłem, albo szczęście było dla nas sprzyjające, ponieważ ktoś nagle anulował rezerwację. Bye bye.